Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj taki nietypowy odcinek. pięćdziesiąt trzy subskrypcje, także pięćdziesiątkę żeśmy przekroczyli, przekroczyli. Dzięki za oglądanie mojego kanału. Przy następnej pięćdziesiątce, czyli jak minie setka, też coś ciekawego pokażę. Może to nie jest jakaś taka rewelacja, bo już takie układy robiłem parę lat do, do tyłu. Chodzi o generator dźwięków. Po prostu no, melodyjki, które przypominają mi się stare czasy, kiedy były zegarki z melodyjkami i każdy pokazywał, ile ma to melodyjek w zegarku. Dzieci dostawały takie zegarki na komunię. No te czasy już to są, to jest historia, o tak powiem. I przypomniało mi się to, że zresztą w nowych urządzeniach typu lodówka, pralka, zmywarka, przy zakończeniu prania na przykład jest sygnał, że ta pralka skończyła prać, czy zmywarka zmywać, czy na przykład lodówka jest otwarta i sygnalizuje, żeby ją zamknąć. Także no dalej są takie, wiadomo, że to jest już na, w, na innym poziomie, to jest jakiś generator, który jest jeden, jeden układ scalony. To dawniej się to robiło na jakichś tranzystorach, na jakichś yy, yy, układach typu pięć pięć pięć. Yy. No a ja z, odnalazłem stare, yy, stary taki program i, i po prostu wgrałem. Co to będzie? To będzie yy, melodyjka z gry o tron. Yy, Te program, ten, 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 ten programik, ten sketch gdzieś yy, napiszę linka pod filmikiem, gdzie ja po prostu yy, zamieszczę. Może jeszcze, jeszcze jakieś inne dźwięki, jakieś alarmy albo, albo, albo coś takiego. Może gdzieś to być wykorzystane, tak jak mówię, do, do zakończenia pracy jakiegoś urządzenia lub otwarcia drzwi, ewentualnie dzwonka nawet.
Także sketch, tak jak mówię, wgrałem, wgrałem, tu ściągnąłem jakiś, po prostu znalazłem na stronie internetowej. Wgrałem to do Arduino Pro Mini. Wiadomo, że y, musi być y, mm, sterownik do konwertera T T L odpowiednio podłączony ten głośniczek. Tu opornik jest po to, żeby ten głośniczek za mocno nie, nie hałasował, żeby, żeby ta yy, muzyczka była raz, żeby nie była za głośna i drugi raz, żeby był tak bardziej słyszalny dźwięk, bo jeżeli to prosto od razu podłączymy bezpośrednio, tu akurat jest wyjście na A zero i na i do masy. No i w szereg trzeba dać oporniczek w granicach sto kilo ohm ja daję. Jak to chodzi?
Także tak to, tak to, tak te dźwięki wychodzą, po prostu są odtwarzane przez, przez, przez Arduino. Postaram się pod filmikiem, jeśli ktoś jest zainteresowany, ten sketch gdzieś umieścić, dać po prostu link. Może jeszcze, może jeszcze jeden, jakąś melodyjkę, jeszcze jedną. Nie dorobiłem się, nie dorobiłem się jeszcze jakiejś porządnej kamery. No ale im, im więcej, im więcej będzie mm, ludzi na moim kanale, może mi to bardziej, może mnie to bardziej zdopinguje. Dobra, postaram się wgrać następny, następny, yy, następną melodyjkę, o tak. Co to jest, nie wiem. W każdym bądź razie, co to za melodyjka. W każdym bądź razie to już było próbowane chyba przeze mnie kiedyś, bo miałem to zapisane. Dobra. Instalujemy. Instaluję to w ten sposób, że jak mam już gotowy, ske- gotowy sketch wypróbowany, yy, przyciskam tutaj na ProMini Reset od razu i klikam na, żeby, żeby załadowało, tak? Żeby ten program załadował. Jak będzie ładował, puszczam reset, o w tym momencie wczytywanie i ładowanie zakończone. Wszystko jest ok. Co musimy teraz zrobić? Musimy teraz zobaczyć, gdzie ten głośniczek jest podpięty. Gdzie ten głośniczek jest tutaj podpięty?
Nic tutaj nie pisze. Aha. Tu będzie podpięty do, do trójki. O. Taka melodyjka. Może ktoś napisze w komentarzu, co to za melodyjka. <laughs> Dobra, do następnego razu. Taki, taki w sumie inny, inny odcinek niż do tej pory. Pokazywałem coś tam z bramami, coś z elektryką. Teraz taka po prostu melodyjka. Nawet do dzwonka można zastosować taką melodyjkę. Na podstawie nut, co ciekawe, na podstawie nut można swój kod wprowadzić. To tam na stronach gdzieś jest wyjaśnione. Jak ktoś jest zainteresowany, mogę pokazać, jak to się robi. Hmm. Odpowiednia częstotliwość, tak jak tutaj. Odpowiednia nutka to odpowiednia częstotliwość i to się zapisuje właśnie tutaj w takim kodzie. No dobra, do następnego razu. Wszystkiego dobrego. Łapki w górę. Piszcie, co o tym sądzicie, o, takich, o takim wy wykorzystaniu gdzieś w jakichś urządzeniach. Tak jak to wcześniej mówiłem, w pralkach jest na przykład przy zakończeniu prania. Dobra, do następnego. Wszystkiego dobrego.